Siema wszystkim, z tej strony Norris i witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym dwa, dwa trochę odcinku z serii Gothic trzy i kontynuujemy przygodę. Ja ślepota, ślepota wielka. Stałem z niewolnikiem tam, a tu jest tunel, po prostu wejdźmy do niego, z, z nim do tego tunelu. Przy okazji zabiłem e, trochę szakali, które na mnie nagle wyskoczyły. Jesteśmy na miejscu.
Jesteśmy na miejscu.
No świetnie. Będziemy dalej machać kilofami.
Dobra.
Zabierać się do roboty.
Dobrze, już się zabieramy.
Eee, dobra. Oto i mamy dwadzieścia punktów e, reputacji. Wy się, chłopaki, nie bójcie. Ja i tak was niedługo oswobodzę. Bo z miastami jest tutaj tak jak miastami opanowanymi przez orków. Po prostu trzeba, trzeba to wszystko oswobodzić. Udawać, że się pracuje. Tak jak nam powiedział Diego. Pracować dla asasynów, żeby dostać się do Isztar, a potem wszystkich zrobić w jajo. Najlepszy sposób. E, jak my stoimy z Ben Erai? No dobra, Ben Erai mamy pięćdziesiąt pięć. Zaraz tam pójdziemy porobić zadanka. Ale najpierw mieliśmy zdobyć e, paczkę bagiennego ziela, tak? Mamuk.
Co? O co chodzi?
Co tu robisz?
Ty w ogóle masz tą paczkę?
Najchętniej niczym. Czemu miałbym cokolwiek? Człowieku, ziele bagienne rośnie tu dosłownie wszędzie. Tylko nie sprawiaj żadnych kłopotów, zrozumiano?
Nie no, luz, nie? Z kim mogę zawalczyć na arenie? Tutaj ktoś coś ostrzy. Orka mamy!
Co tu robisz?
Wielka świątynia w Bensali została zaatakowana. Skradziono artefakty.
Co kur...
Dolok kazał mi je odnaleźć.
Co, sądzisz, że w Lago są jakieś artefakty?
Nie, Mora, ale jest tu ktoś, kto może coś o nich wiedzieć.
A kto to taki?
Fabio złapał Morę. Jeśli coś wie, wszystko nam wyśpiewa.
Mhm.
Znasz się trochę na walce, prawda?
Wystarczająco, żeby nauczyć cię paru sztuczek, Mora.
No.
Złapał morę, to znaczy, że tutaj jest jakiś więzień. Poczekajcie.
Tam ktoś leży, ale nie widać.
Czego tu pilnujesz?
Nie twój interes.
Dowiedz się, kim jest więzień. No dobra. Zadanka mamy. Eee. Hmm. Z kim mogę zawalczyć na tej arenie? Z kimkolwiek. Pierdziele.
Hej, co tu się dzieje?
O czym ty mówisz?
Wprowadziłeś do tunelu niewolników?
Tak, Sancho chce swoje złoto.
Cholera, tunel nie jest strzeżony. Wszystkiego muszę dopilnować sam.
Hmm.
Masz więźnia.
Dokładnie. Mam więźnia. I dopóki to ja mam klucz, nikt nie będzie z nim rozmawiać.
Kim jest twój więzień?
Stanowi ogromne zagrożenie.
No już się...
Nie, nie powiem ci, kim jest mój więzień.
Już, już...
Zbyt wiele osób już to wie. A teraz przestań wreszcie.
Czyli nie wiemy, kim jest więzień. No, spoko, nie? Hmm.
Wiesz, kim jest więzień?
To Mora.
Znasz jego imię?
Ile mor, tyle imion. Nie pamiętam ich wszystkich.
Rozmawiałeś już?
Tak, ale nic nie powiedział. To twardy starzec.
Rozumiem.
Z kim mogę walczyć na arenie?
Wiesz, kto jest waszym więźniem?
Kto, ja? E, e, nie, nic nie wiem.
Gadaj, kim jest wasz więzień, albo oberwiesz.
Powiedzmy...
Możesz mnie pobić.
Na pewno.
Hej, walczę na arenie. Oberwałem w życiu nie jeden raz. Zresztą chyba nie mówię. Więc wsadź sobie te swoje...
Eee...
Dalej, nikomu nie powiem.
Człowieku, może i palę za dużo zielska, ale nie jestem idiotą.
Co chcesz w zamian za zdradzenie mi tożsamości więźnia?
Wiesz, nie ma nic, co mógłbyś dla mnie... Ale zaraz, czekaj. Fabio, nie chciałbyś przypadkiem, żebym... Yy, co on chciał? Żebym...
Przestał palić zielsko?
A, teraz pamiętam. Miałem się zająć topielcami na wybrzeżu, więc przynieś mi skóry i szpony topielców. Powiedzmy po dziesięć sztuk. Pokażę je Fabio, a w zamian zdradzę ci imię więźnia.
Okej.
Gdzie mogę znaleźć topielce?
Na wybrzeżu. Wystarczy się przejść po okolicy. Jest ich tam pełno. A jeszcze jedno. Musisz mi przynieść wszystkie trofea naraz, bo zapomnę, ile mi już dałeś.
Okay. Skleroza. Dobra.
Chciałbym wiedzieć, jak mogę walczyć na tej arenie, ale... Zostawmy ten temat na razie. Może kiedyś. Na wybrzeżu powiadacie. So well. Przejdźmy się po wybrzeżu. Bez i dymaj żabcią. Jest tu coś ciekawego. Kompletnie nieogarnięty ten odcinek, widzę, się robi. Doświadczenie plus dwadzieścia. Z dupy. Ale okej. Nie, żeby mi się coś nie podobało, nie? Wiem, że coś tutaj kiedyś musiało być. Wiem, że jak przepłynąłem te wszystkie krainy, to tutaj to coś było. No patrzcie, jakieś kuferki są. Ale nic to specjalnie nie wnosi do naszego zadania. Znowu jakiś amulet. Ja pierdzielę. Gdzie ja jestem? Nie, za dużo to to nie zmieni. E, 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 e. Do lago. Spróbujmy. Mm, na wybrzeżu, tak? Wybrzeże jest tutaj, także... Zobaczmy, czy coś tutaj ugramy. No nic nie ugramy. Gdzie ty masz te swoje topielce, pacanie? Czekajcie, jak to jest? E, ale zadania. Lago. E, na wybrzeżu. Więc przynieś mi skóry topielców.
Jest ich tam pełno. No to nie wiem, czy my mówimy o tym samym wybrzeżu, czy, czy o którym. Chyba że na chama po prostu zrobimy tak, taki trik, że po prostu popłyniemy. Popłyniemy po prostu tam. Wow, Bezi, co, coś, co się, co się dzieje, co się stało? Popłyniemy na drugą stronę. Zobaczymy, czy to coś, co, coś konkretnego wniesie do tego zadania. Bo tam będzie już Myrtana. Także... No, no nie wiem. Jeżeli tam, tam nic nie będzie, to ja po prostu robię cięcie i ja to sprawdzę, gdzie są te topielce, bo... Bo nie wiem. Wiem, że było miejsce w Farancie, gdzie topielce było od zarąbania. Gargulce. Kabumc. I posąg Beliara. Pięć gargulcy, no spoko. Poszedł szukać topielcy, znalazł pięć gargulcy. Dobra. Dobra, ten padł. Okej. Dobra. Tutaj sprawa załatwiona. Ale tak nie do końca, bo ja to bym chciał, wiecie czego. Długi miecz. Stara skrzynia. No dobra. Otwórzmy to sobie. I ja robię małe cięcie. Za chwilę do was wracam. I będziemy trochę mądrzejsi, jeśli chodzi o to, gdzie mogą być te topielce na wybrzeżu. Także zaraz do was wracam, poczekajcie. Okej, słuchajcie, jestem z powrotem. Z tego, co wyczytałem i się dowiedziałem, to będzie to powiązane zadanie z E, zadaniem, które dostaniemy od niego.
Co tu uprawia?
Bagienne ziele, proszę. Sprzedaję je też w paczkach. Jest wysoki popyt na ten towar.
O!
Każdy, kto go raz posmakował, zapłaci fortunę, byle go tylko znowu zakosztować.
Um, <laughs> Paczka bagiennego ziela akurat dla mnie dużo nie znaczy. dwadzieścia jeden tysięcy, no stary. Chociaż... Um,
Wiesz co ko...
Poważne pytanie.
Więc co wiesz?
Wiem tylko, że Fabio nie życzy sobie żadnych kłopotów. Właśnie dlatego nie chcę, aby ktokolwiek o tym gadał.
Więc nic.
A co sobie myślałeś? Jestem tu ogrodnikiem, nie katem.
Myślałem, że bagienne ziele rośnie na bagnach.
<laughs> Wszyscy tak myślą, ale rozejrzyj się dookoła. Rośnie szybciej niż potrafię je spalić. Warunki są tu idealne. Pyłki kwiatowe rozwijają się w tych warunkach doskonale. Co kilka tygodni mogę przeprowadzać kolejne żniwa.
no świetnie, świetnie.
O ile rzecz jasna, do...
Um,
Krwiopijcy lubią bagienne ziele?
Wygląda na to, że te skumbrie wiedzą, co dobre. Już kilka razy traciłem przez nie moje zbiory.
um,
Może powinienem się zająć dla ciebie krwiopijcami.
Stary, aż się bałem poprosić. Wiesz co? Jeśli uda ci się wypędzić te bestie, dam ci paczuszkę oryginalnego bagiennego ziela z lagu.
super, ja to kupiłem. Dobra, walić.
Ktoś, kto dla mnie pracuje, powinien mieć coś z życia. No, zapal sobie.
Mhm. A krwiopijcy to najpewniej będziemy musieli szukać tam, na tej skarpie, tego co wyczytałem. A topielcy też w tamtych okolicach, także chodźmy się tam przejdziemy. Mamy jednego krwiopijcę już. Czekajcie, nie. Tędy pójdziemy. Krwiopijca, okej. Ja pier... Ale was tutaj jest. Nie no, pierdykam taką robotę. To się zbawienie należy za to.
Jak? Jak?
No i beź, one się gdzieś zlagowały. Dobra, wystrzelamy to wszystko. Dobra, jest, jakoś idzie. Oh shit, man. Dobra, mam odtrutki. A parwam licho. Żądło, żądło krwiopijcy. No spoko. Ilu was tutaj było? Ja pierdzielę. Dobra, kiedy mi przejdzie to? Choroba? A, proszę bardzo, jest i topielec. Zaczyna się. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Chyba sześć już ubiłem topielców. Tu są kolejne. Siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, okej. Dobra, powiedzmy, że zadanie zostało wykonane. Zaraz sprawdzimy sobie, ile mamy w ekwipunku skóry topielców. Tylko kurde, ale to jest gęste lasy. Kijże to jest warant. No dobra. Zobaczmy. Eee, jaszczura, jelenia, topielca. No dobra. Szpony topielca, to <laughs> trochę tego mamy. Czyli myślę, że możemy oddać mu to zadanie. Welcome to Varant. <laughs> Oczywiście, na wejście zawsze Welcome to Varant musi zagrać. Eee, najpierw tobie oddamy.
Już po krwiopijcach.
Więc moje następne żniwa są bezpieczne. Weź paczkę bagiennego ziela, ojcze rozluźnienia.
Nawet nie czujesz, jak rymujesz. Yo, ziom. <laughs> Mamuk.
Oto trofea z topielców.
<laughs> Dzięki, stary.
O, proszę bardzo, nowy poziom.
Niezły z ciebie zawodnik. Tak.
A teraz gadaj, co wiesz.
A co byś powiedział, gdybym nawet nie znał tożsamości naszego więźnia?
Nic bym nie powiedział, po prostu zrobiłbym ci wielką, wielką krzywdę.
Tylko żartuję, stary.
No mam nadzieję.
Więzień jest magiem wody.
O!
Jest w dość podeszłym wieku.
Nie, nie wierzę.
Nazywa się vatras. No, to teraz wiesz już wszystko.
Widzisz? To nie było takie trudne.
Ale uważaj, jeśli Fabio dowie się, że ci powiedziałem, obaj będziemy w tarapatach.
A, vatras. A więc tutaj spotykamy naszego kolejnego przyjaciela. Mistrza Skorinis w pierdzieleniu głupot na placu Adanosa. Otóż tak jest. Vatras, vatras i jeszcze raz vatras. Nie, nie powiem mu tego, że wiem, kim jest więzień. Eee, czekajcie. Co możemy zrobić? Krwiopijca. Hop. Kim jest więzień? Eee, co ja miałem jeszcze zrobić? A, miałem odnieść teraz e, tą paczkę bagiennego ziela do e, Ben Erai. A więc zanieśmy mu to. A, no dobra. Jest i vatras, kurde, no nie spodziewałem się. Wiedziałem, że jest tutaj więzień, że, że zapomniałem po prostu, że to jest vatras, kurde.
Oto twoja paczka bagiennego ziela.
Doskonale, ojcze uczynności. Pozwól, że okażę ci moją wdzięczność. To mnie znowu sporo kosztowało.
Co?
Dość długo pracowałem dla Sancha. Pewnie to on zajmuje się daniną dla Zubena. Jednak możesz mi wierzyć, wystarczająco dużo zostaje dla niego.
Do czego zmierzasz?
Mógłbym wysłać cię do Bragi, do handlarza niewolnikami, z ogromną sumą pieniędzy.
Hmm.
I?
Oczywiście tylko na niby. A po drodze zaatakowaliby cię koczownicy. Jeśli taką właśnie historyjkę usłyszy Sancho, dostaniesz ode mnie pięćset sztuk złota.
Jesteś pewny, że mi uwierzy?
Gdybym nie był pewny, to w ogóle bym tego nie proponował. Pomyśl o tym. Jedno małe kłamstwo i możemy zaczynać interesy.
A, no to mamy wkitować Sancho, ale...
Wiecie co? Ja zapiszę sobie grę. Ja sobie zapiszę grę. Najpierw powiem Sancho to, co miał usłyszeć, a potem...
Wziąłeś niewolników?
Tak.
Doskonale. Mam nadzieję, że wciąż można tam pozyskiwać złoto. Oto twoja zapłata.
Yy... <laughs> Najpierw go wydajmy.
Vasco zaproponował mi podejrzany układ.
Jaki? Opowiedz szybko.
Chciał cię naciąć na okrągłą sumkę.
Tak długo go znam. Zawsze tak dobrze mu płaciłem. Czemuż mi to robi? Nie puszczę mu tego płazem. Każdą monetę odbiorę sobie z jego wypłaty. Co do ciebie zaś.
Mhm. dwieście. Okej. Wczytajmy grę i zobaczmy, co wyjdzie z tego, jeżeli powiemy mu tą drugą wersję. Chciałbym dostać jakieś dodatkowe... Hmm, może jakąś dodatkową reputację. Nie pogardziłbym. W żadnym wypadku bym tym nie pogardził. Vatras, Boże. Ainos w swej mądrości tak uczynił.
Wziąłeś nie...
Tak.
Dobra, bla, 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 bla. Powiedzmy teraz to.
Miałem kupić niewolników dla Vasco, ale mnie napadnięto.
Och nie! A złoto?
Zgadza się, skradzione.
Przeklęci koczownicy! Są gorsi od wszystkich pustynnych pełzaczy. O, Beliarze, pokaraj ich swym gniewem!
Masz dla mnie...
Nie. Byłeś mi bardzo pomocny. Sądzę, że możesz spokojnie zapuścić się głęboko na pustynię.
Z twoją pomocą na pewno.
Rozumiem. Dobrze. Moje wpływy nie docierają wprawdzie aż do Isztar, ale i tak mogę ci pomóc. Mag Sigmor z Bakareszu wciąż jest mi coś winien. Dostaniesz list do niego. Może to ci pomoże.
O Boże, a Bakarysz to gdzie jest? Ja pierdziule, ale kawał. No nic, dobra. E, powiedzmy jeszcze temu delikwentowi o tym.
Dobra, Sancho kupił naszą historyjkę.
A nie mówiłem? Oto twoja działka. Od tej pory nie wspominajmy już o tej sprawie ani słowem.
No, czyli lepiej na tym wyszliśmy.
Pewno masz jeszcze wiele do zrobienia.
Także, zapisujemy grę. Ja tu sobie popatrzę. E, hop, brudne sprawki, hop. No ale e, mamy jeszcze jedno zadanko tutaj na pewno do wykonania. Także słuchajcie, na razie wam bardzo, bardzo dziękuję za ten odcinek. Zapraszam was do kolejnych. Trzymajcie się, pozdrawiam i na razie hej. A my jeszcze się prześpimy na szybko, żeby było w miarę, w miarę jasno. No i lecimy. Na razie, trzymajcie się. Hej.